Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w ramach raportu z parlamentu konsultacje, o których mówiłam kilka dni temu, dotyczące zmian w ustawie o systemie oświaty, a będziemy rozmawiać o zmianach w kształceniu zawodowym, bardzo niezbędnym i koniecznym, o których o wie, od wielu lat myślimy. Dzisiaj moimi gośćmi jest pani Jolanta Szyper, która jest kierownikiem warsztatów szkolnych w Zespole Szkół Mechanicznych w Radziejowie. Witam serdecznie, pani Jolu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
I mój przyjaciel, kolega od ilu lat to już trudno powiedzieć, pan dyrektor Jacek Kalociński, który odpowiada za edukację w starostwie w Radziejowie, czyli nadzoruje funkcjonowanie wszystkich szkół, w tym szkół zawodowych. Moi drodzy Państwo, przypadł mi w udziale, przypadła mi w udziale praca nad tym projektem poselskim. Mam w przyszły czwartek kierować nadzwyczajną podkomisją, która ten projekt przedstawi Sejmowi. W związku z tym konsultacje między innymi z państwem, co włożyć do tego projektu, co zmienić w dotychczasowych działaniach szkolnictwa zawodowego. Szczególnie, że od dwa tysiące pierwszego roku, prawda Jacku, żadnych zmian w tej dziedzinie nie było. O co nam chodzi, żebyśmy tą naszą rozmowę sobie w jakiś sposób porządkowali? O to, żeby było więcej absolwentów szkół zawodowych i żeby oni byli mobilni na rynku pracy i żeby ich kwalifikacje zawodowe były absolutnie doceniane i przyjmowane przez pracodawców i żeby rzeczywiście bardzo szybko mogli się przekwalifikowywać. Jak Państwo myślicie, co musimy zrobić w tym kierunku, żeby rzeczywiście osiągnąć te cele?
Ja myślę, że na początek mm, trzeba otwarcie sobie powiedzieć, że rzeczywiście na razie mówi się tylko o zmianach w szkolnictwie zawodowym.
Mhm.
Do tej pory nie było żadnych działań w tym kierunku, a widzimy to bezpośrednio w trakcie naboru do szkół ponadgimnazjalnych.
Mhm.
Przykład z tego roku. Na terenie powiatu radziejowskiego funkcjonuje pięć klas liceum ogólnokształcących, liceum ogólnokształcącego.
Mhm.
Nabór y, przebiegał sprawnie, bo mm, i chętnych było o wiele więcej niż miejsc przygotowanych przez organ prowadzący na ten rok szkolny.
Mhm.
Natomiast do szkół zawodowych, gdzie również mm, zrobiliśmy bardzo bogatą, szeroką ofertę dla y, absolwentów gimnazjów, zauważamy, że młodzież z roku na rok coraz częściej odchodzi od szkół zawodowych, szczególnie od zasadniczych szkół zawodowych na rzecz liceum ogólnokształcącego.
Mhm. Mhm. Rozumiem, że jeśli teraz byśmy stworzyli taki system kształcenia zawodowego, że ta część, która tyczy kształcenia ogólnego, by była podobnym, na podobnym poziomie jak w liceum ogólnokształcącym i ta część zawodowa oczywiście rozbudowana tak, żeby dawać pełne kwalifikacje, to spowoduje, że szkoły zawodowe muszą być trzyletnie przynajmniej, prawda? Żebyśmy wzmocnili tą część kształcenia ogólnego i zachowali lub ro-, i, i rozszerzyli tą część, którą, która tyczy kształcenia zawodowego. I czy to był, był dobry pomysł, aby ukończenie szkoły zawodowej yy, i potem zdanie egzaminu kwalifikacyjnego przed Okręgową Komisją Egzaminacyjną nie byłoby wzmocnieniem prestiżu szkoły zawodowej, bo myślę, że y, mówisz o tym, że jest małe zainteresowanie, ja myślę, że ona wynika przede wszystkim z prestiżu, że w liceum to są ci lepsi, a w zawodowej szkole, cudzysłów, to są ci gorsi. I może rzeczywiście poprzez wzmocnienie tego kształcenia ogólnego, poziomu kształcenia ogólnego i kształcenia zawodowego powodujemy wzmocnienie prestiżu.
Zawodu.
Co Państwo na to? Pani Jolu, jak Pani na to zapatruje?
Ale przecież coraz więcej widzimy na rynku, nie potrzebujemy kogoś, kto siedzi za biurkiem, tylko właśnie osoby, które właśnie konkretnie byłyby w danym zawodzie, czyli potrzebujemy tego fachowca spawacza, potrzebujemy tego fachowca budowlańca, technologa robót wykończeniowych, czy ślusarza, czy o, operatora obrabiarek sterowanych numerycznie, czyli tu w tym kierunku fachowiec, fachowiec i fachowiec.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. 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 Tak, czyli on ma wiedzę ogólną, porównu-, porównywaną z tym uczniem liceum ogólnokształcącego, ale jeszcze dodatkowo jest, ma pewną specjalność zawodową.
Tak.
I teraz wielokrotnie e, zwraca się uwagę, że u nas to szkolnictwo zawodowe jest skostniałe, że są zawody, których się kształci w szkołach, a potem nie ma dla tych ludzi, absolwentów, miejsc pracy. Jak Państwo widzicie, jaka jest możliwość, żeby to tworzenie nowych zawodów czy nowych kwalifikacji przebiegało szybciej, żeby szkoły były bardziej na to otwarte? Jak, jak możemy to zrobić?
Dotychczasowe kształcenie w zawodzie odbywało się zazwyczaj w warsztatach szkolnych. Organy prowadzące, kiedy w ogóle po wprowadzeniu reformy oświatowej zosta- przejęły szkoły, zajęły się budynkami, zajęły się kadrą, a gdzieś na szarym końcu zostały warsztaty szkolne.
Mhm.
Ich uzupełnienie, wyposażenie w odpowiednie maszyny, sprzęt wymaga ogromnych nakładów finansowych.
Tak.
Na to na razie nie było stać organów prowadzących. I teraz powiązanie szkolnictwa zawodowego z pracodawcą, u którego W przyszłości będzie zatrudniony, będzie uczeń mógł już pracować na tych na przykład numerycznych obrabiarkach.
Mhm.
Czyli w...
Rozumiem, że ta propozycja, którą złożyliśmy na tej zasadzie, że to pracodawcy poprzez tą komisję wspólną dialogu, trójstronną dialogu przy wojewodzie, będą mogli do ministra edukacji występować o, powo- o tworzenie nowych kwalifikacji czy nowych zawodów.
O, nowy
Będzie to przebiegało bardzo szybko i teraz jeśli pracodawca ma potrzebę dwudziestu na przykład ślusarzy, idzie do szkoły, która jest najbliżej, prawda, dyrektor występuje, zleca wykształcenie y, tych y, pracowników, korzysta z bazy tego pracodawcy, ale pracodawca ma również w tym interes, mówiąc brzydko, że po, po zdaniu egzaminu kwalifikacyjnego, dopiero po zdaniu egzaminu kwalifikacyjnego, dostaje również refinansowanie za y, tego ucznia.
zleca jak gdyby wykształcenie. Przygotowanie.
Za do...
Czyli pracodawca, nie, że jak teraz niektórzy mówią, idzie sobie uczeń na praktykę i właściwie nie wiadomo, co z nim zrobić i pracodawcy nie zależy, yy, ja nie mówię o każdym, ale co niektórzy tak mówią, żeby ten uczeń się czegoś nauczył, bo to nawet nie jest, yy, on nie będzie mu w przyszłości potrzebny i pieniądze dostaje obojętnie, czy zda egzamin, dobrze mówię? Czy nie, jak to wygląda?
O nie, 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 nie.
Już teraz jest inaczej, tak?
Ponieważ musi zdać egzamin, zwłaszcza przez cech,
Mhm.
Refundacja.
jeżeli zdają refundację, dopiero dostaje w momencie, kiedy młodzież zda egzamin.
Tak. Tak, ale, zda, ale w tej chwili będzie nowa formuła egzaminów proponowana. Wszystkie egzaminy będą organizowane przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Nie przez cechy rzemiosł, tylko one będą mogły prowadzić kursy kwalifikacyjne. E, nauczyciele praktycznej nauki zawodu w tej chwili nawet wiem, że są przygotowani do bycia, egzaminatora, egz, bycia egzaminatorami, ale ten egzamin będzie ujednolicony tylko i wyłącznie przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. I co Państwo na to?
To znaczy wcześniej tu w kuluarach z panią poseł żeśmy rozmawiali, że to ma być komisja trzyosobowa i sześciu zdających.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
No nie wiem, czy to jest w sumie do realizacji, ponieważ na ten moment, nawet w tej chwili jesteśmy, mamy sesję egzaminacyjną naszej w szkole, jest trzech egzaminatorów, trzech zdających.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli ten y, egzaminator jest osobą statecz- statyczną, siedzi i obserwuje, ciężko jest obserwować trzy osoby, kontrolując je na stanowisku, a przy sześciu osobach będzie to jakiś, stanowiło jakiś problem.
Mhm. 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 Rozumiem. Czyli y, proponowałaby Pani, aby pozostać przy tej formule jeden na jeden, czyli trzech y, uczniów i trójkę egzaminatorów, przy czym jeden będzie egzaminatorem zewnętrznym, a dwójka to będą nauczyciele zawodu.
Tak, tutaj już komisja, no muszą być fachowcy po prostu, a jak to będzie sformułowane, no to już będzie zależało właśnie.
Mhm, mhm. Ważne jest to, że uczniowie będą mogli zdawać poszczególne kwalifikacje, prawda? Czyli na zawód będą albo jedna kwalifikacja, albo kilka kwalifikacji. I teraz jak będzie chciał zdobyć następny zawód, to nie musi uczyć się od początku, tylko uzupełniać te kwalifikacje, które są niezbędne do tego zawodu. Czy to jest dobry pomysł? Jak Państwo myślicie?
No myślę, że super.
Mhm.
Bo po cóż powielać jeszcze ten tok nauki cały, no jeżeli on zdobędzie już jakąś kwalifi- te kwalifikacje swoje, no czyli jeden etap ma zamknięty, natomiast na następny będzie mógł się dokształcić i, i zdobywać nowy zawód.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że ta drożność jest y, pożądana i ważna i ona chyba, myślę, że też wzmocni prestiż y, kształcenia y, zawodowego.
Tylko pani poseł sobie zdaje sprawę, że jak muszą być doposażone ośrodki, szkoły, w których no, te ileś pracowni jednak musi być na dany zawód, na następny i jeszcze gdzieś tam, tak?
Mhm. Tak. Czy bardziej... Mhm. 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 Tak, ale teraz mówimy o, po, bo w tej chwili mm, y, dążymy do tego, aby połączyć kształcenie dla młodzieży również z kształceniem dla dorosłych, prawda?
Dla dorosłych. Mhm.
Żeby mogli korzystać z tej samej, y, z tej samej
Bazy.
Bazy, bazy.
bazy, prawda?
Z tej samej kadry, bazy.
Z tej samej ka- tej samej bazy, prawda?
Super wyposażonej, tak?
Nie tylko w szkole, ale również u, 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 u
U pracowników.
No tak, bo dotychczas na centra kształcenia praktycznego na przykład, czy centra kształcenia ustawicznego to były oddzielne, że tak powiem,
pracodawców. Mhm. Tak. Mhm. Tak.